Duch Święty i my. To zdanie z dziejów apostolskich z tak zwanego Pierwszego Soboru Jerozolimskiego. O czym dzisiaj będzie? O dobrych manierach dla charyzmatyków. Zapraszam na odcinek. Czy w ogóle taki odcinek jest potrzebny i o co chodzi z dobrymi manierami dla charyzmatyków i o jaki kontekst konkretnie chodzi? Myślę, że taki odcinek jest potrzebny, co dyktuje mi moje doświadczenie życiowe i zawodowe. I od razu zaznaczę, że to, czym się będę dzisiaj dzielić, wynika z mojego osobistego zaangażowania i doświadczenia oraz rozmów z osobami, które przychodziły do mnie po różnych doświadczeniach modlitwy wstawienniczej. Bo dzisiaj temat modlitwy wstawienniczej, ale rozumianej jako modlitwy w czasie rekolekcji, w czasie seminarium Odnowy Wiary, w czasie kursu Nowe Życie, czy przy jakiejś innej okazji, to właśnie o takich modlitwach dzisiaj chciałabym opowiedzieć. Kiedy mówię o tym, że jest to też moje doświadczenie, to jest to moje doświadczenie również od strony człowieka, który posługiwał modlitwą wstawienniczą, ale też jako normalny każdy człowiek też korzystałam z takiej modlitwy. Natomiast teraz też coraz częściej po prostu rozmawiam z różnymi osobami, które różnych niebezpiecznych rzeczy doświadczyły w czasie modlitwy wstawienniczej. Sama modlitwa wstawiennicza oczywiście jest bardzo pięknym doświadczeniem i myślę, że taką ważną działalnością, zwłaszcza różnych wspólnot charyzmatycznych. To jest piękne i myślę, że jest jakiś też wymiar miłości do drugiego człowieka, kiedy chcemy się za kogoś modlić, kiedy chcemy razem z nim stanąć i prosić Boga o to, co jest mu potrzebne. Ale dobre chęci, które temu towarzyszą i może nawet jakieś doświadczenie, i może nawet jakieś doświadczenie działania Ducha Świętego u tych, którzy chcą taką modlitwą posługiwać, to jeszcze nie jest gwarancja sukcesu. Bo jeszcze jest ta druga strona. Jeszcze jest ta druga strona, czyli człowiek, który przychodzi prosić o tą modlitwę i pomimo bardzo dobrych chęci obu stron, no mogą się tutaj wydarzyć i wydarzają się, bo gdyby się nie wydarzały, to bym tego nie nagrywała. Wydarzają się sytuacje, które nie powinny mieć miejsca i które skutkują bardzo dużym zranieniem i obciążeniem, zwłaszcza tych osób, które przychodzą prosić o modlitwę. Od czego zacząć i o co mi konkretnie chodzi, żebyśmy się tutaj nie ślizgali po jakichś takich nie wiadomo jakich moich uwagach. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie podejrzewa o to, że jestem jakąś przeciwniczką ruchów charyzmatycznych, wręcz przeciwnie. Po pierwsze, sama mam to doświadczenie charyzmatyczne, a po drugie jeżdżę i posługuję na rekolekcjach, które takie są.
Natomiast jako teolog, jako też ktoś, kto też towarzyszy ludziom w różnych rozmowach, to widzę, że no właśnie zawsze warto oprócz powoływania się na Pana Boga pamiętać, że jeszcze jesteśmy właśnie my. Od tego dzisiaj zaczęłam ten odcinek, od tego cytatu z Dziejów Apostolskich, Duch Święty i my, bo bardzo często właśnie o tym ludzkim my zapominamy i z tego najczęściej biorą się różne nadużycia. No to od czego zacząć i co jest taką pierwszą dobrą manierą, w sensie dobrym przejawem dobrego wychowania, czy jakiejś takiej kultury osobistej charyzmatyków. Myślę, że można tutaj zrobić taką listę zasad, takich właśnie dobrego tonu, dobrego wychowania dla tych, którzy taką modlitwą posługują. Bo tak jak dobre wychowanie i kultura jest przejawem naszej miłości do bliźniego, tak samo myślę, że tutaj takie pewne zasady bezpieczeństwa też są wyrazem troski i miłości wobec osoby, która właśnie przychodzi prosić o modlitwę. No to od czego zaczynamy? Po pierwsze od tego, że nie dotykamy bez pozwolenia. Jak to bywa w ruchach i wspólnotach i na rekolekcjach, emocje są, jest jakaś bliskość, zażyłość. Spontanicznie gdzieś tam się przytulamy, lubimy kogoś dotknąć, złapać za rękę, położyć ręce na głowie, położyć rękę na ramieniu. I generalnie nie byłoby w tym nic złego. I najczęściej osoby, które to robią, czy właśnie, czyli posługujący modlitwą wstawienniczą, najczęściej nie mają nic złego na myśli. Ale pytanie jest o tą drugą stronę. Pytanie jest, co ta druga strona przynosi ze sobą na tą modlitwę. No dzisiaj już jesteśmy bardziej wyczuleni i uświadomieni odnośnie tematu wykorzystywania seksualnego. Coraz bardziej dochodzi do nas do świadomości, że nigdy tak naprawdę nie wiadomo, co człowiek przeżył w życiu i czy przypadkiem właśnie czegoś takiego dramatycznego nie doświadczył. No i właśnie takie nasze spontaniczne reakcje mogłyby po prostu wzbudzać w takim człowieku traumę i wzbudzać w nim jakieś, no właśnie, bardzo bolesne i negatywne wspomnienia, które czasami mogą przyjmować też konkretne objawy fizjologiczne. To znaczy no, traumy, których doświadczamy czasami po prostu wypływając z nas spontanicznie, no, przynoszą ze sobą różne reakcje fizjologiczne, których czasami się nie spodziewamy i które też można czasami mylnie zinterpretować jako działanie Ducha Świętego. To już tak naprawdę skrajna, myślę, interpretacja, ale też tak może być. Więc co zrobić z tym dotykaniem? Najlepiej zapytać. I zapytać bardzo delikatnie. Dać człowiekowi możliwość, przestrzeń na to, żeby powiedział, czy chce siedzieć, stać, klęczeć, czy można go dotknąć, czy nie, jak on to widzi, jak on się czuje, czy się czuje bezpiecznie i w ogóle Inaczej też jest, kiedy się znamy z kimś, inaczej kiedy przychodzi ktoś obcy. Na serio, skuteczność modlitwy nie jest połączona z nakładaniem bądź nie nakładaniem rąk, to nie jest sakrament, a po prostu nasza modlitwa jest to jakiś wyraz naszej miłości i wsparcia. Natomiast no, uważajmy, uważajmy, bo nie wiemy, z czym ten człowiek przychodzi. Może przyjść właśnie z doświadczeniem molestowania, może przyjść też z doświadczeniem po prostu przemocy fizycznej, które miał w życiu. I wtedy takie osoby też reagują tak odruchowo i tak też emocjonalnie bardzo na jakieś doświadczenie nawet takiego zwykłego dotyku czy próby dotknięcia. I tutaj na to bardzo uczulam, dlatego że możemy mieć bardzo dobre chęci, ale możemy człowieka niepotrzebnie narazić na stres, emocje bolesne, trudne, z którymi może on sobie by nawet nie poradził, a my po prostu chcieliśmy dobrze. No i teraz właśnie ze względu na to, że chcemy dobrze, to warto się trochę powściągnąć. Warto nawet swoją jakąś spontaniczną życzliwość nieco ubrać w jakieś ryzy, żeby przede wszystkim zatroszczyć się o tego człowieka, który przychodzi na modlitwę. Druga zasada dobrego wychowania, czy takiego dobrych manier dla osób posługujących charyzmatami, to jest uwzględnianie tego, że to Duch Święty i my, z naciskiem na my. A o co mi chodzi? Chodzi mi o wszelkiego rodzaju proroctwa, słowa poznania, czy jakiekolwiek tego typu wypowiedzi, które czasami, no nie mam tutaj badań na temat tego, jak to procentowo wygląda, ale które przybierają formę pod tytułem Pan Bóg mówi, Bóg chce od ciebie, to jest wola Boża, tak to Bóg mówi do nas, to jest natchnienie Ducha Świętego. I teraz wszystko spoko. Może tak być, że rzeczywiście Bóg to mówi do tego człowieka, że rzeczywiście mamy takie rozeznanie, że to jest działanie Pana Boga. Ale te nasze rozeznanie i te nasze wypowiedzi, choćby nam się wydawało, jako osobom, które posługują, choćby nam się wydawało, że to po prostu prawie sam anioł z nieba nam dyktuje, co mamy powiedzieć, one są tylko przekazywane przez nas, przez to, że jesteśmy zwykłymi ludźmi i którzy mogą się mylić i którzy też na swój sposób odbierają to doświadczenie jakiegoś właśnie działania Ducha Świętego. I temu doświadczeniu, temu naszemu przekazywaniu nie towarzyszy przywilej nieomylności. Więc kiedy my tak spontanicznie próbujemy właśnie powiedzieć, że Pan Bóg to mówi do ciebie, to jest dla ciebie słowo od Boga i różnego typu rodzaju wypowiedzi, to nakładamy na człowieka, który słyszy te nasze wypowiedzi, ogromną presję. Presję, która wynika z tego, że zasadniczo człowiek, który przychodzi na modlitwę wstawienniczą, przejmuje się Bogiem. Więc człowiek, który się przejmuje Bogiem, jeszcze słyszy jakieś słowa, które są bezpośrednio w odbiorze, w kontekście tej sytuacji, przekazane mu od Pana Boga. I jeszcze pół biedy, jak to są słowa jakiegoś pocieszenia, wsparcia, to najczęściej jeszcze nie jest tak źle. No ale jak już to są słowa związane z uzdrowieniem, albo jak to są słowa dotyczące jakichś sytuacji życiowych, no to wtedy rzeczywiście no, robi się to wszystko niebezpieczne. Absolutnym nadużyciem jest wypowiadanie jakichś proroctw, które dotyczą czyjegoś powołania. Na przykład masz iść do zakonu, masz zostać księdzem, masz się rozstać z tym człowiekiem, masz się ożenić z tą kobietą, albo wyjść za mąż za tego mężczyznę, albo zmienić tą pracę, albo zostawić tą pracę i przyjąć inną. No to są takie już rzeczy naprawdę bardzo poważne i które wypowiedziane w takim autorytecie, że to Pan Bóg mówi, no jakoś też nakładają raz, że presję, a dwa, że ograniczają wolność tego człowieka, bo no jest to dla niego jakieś takie doświadczenie, że no Pan Bóg mi powiedział, no to teraz czy chcę, czy nie chcę, muszę iść do tego zakonu, albo wyjść za mąż, albo nie wiem, ożenić się z kimś. No, już to jest jakaś presja, która się w człowieku rodzi. A tego typu decyzje muszą być podejmowane w wolności, bo inaczej, no właśnie, rodzi się z tego dużo, dużo tragedii. Co w takim razie najlepiej zrobić? Najlepiej zmiękczyć tą wypowiedź przez dodanie tego, że mnie się wydaje, albo ja tak to czuję, że tutaj taki jest obraz. Oczywiście w ogóle zachowywać dla siebie i nie przekazywać tego typu stwierdzeń dotyczących powołania czy życia, że masz iść, zrobić tak czy siak. Najlepiej odchodzić od takiego tonu dyrektywnego, tylko raczej skupić się na tym, co jest pociechą, co jest zachętą do budowania relacji z Panem Bogiem, co jest jakimś właśnie skupieniem na Słowie Bożym, które ma człowieka poprowadzić dalej. Nawet jeżeli mamy jakieś rozeznanie, czy jakieś obrazy nam towarzyszą, czy jakieś cytaty z Pisma Świętego, czy jakieś fragmenty w czasie modlitwy nam przychodzą do głowy, że to jest to słowo dla tego człowieka, to zawsze warto tak na miękko podpowiedzieć, że no tutaj jest taki fragment, rozważ go, zobacz, czy to coś dla ciebie mówi, czy to nie mówi, a że ufamy, że Pan Bóg tu działa, ale że to ty, przede wszystkim to ty rozeznajesz, to jest twoja relacja z Panem Bogiem, to jest to, co się między tobą a Bogiem buduje, my tu tylko ci chcemy towarzyszyć. Czyli im bardziej zmiękczymy, im bardziej to jakby osadzimy w tym, że my jesteśmy też uczestnikami tej modlitwy i tego, że po prostu chcemy temu człowiekowi pomóc w tym spotkaniu z Bogiem, tym lepiej. Im bardziej to będzie dyrektywne, im bardziej to będzie to rozeznanie, czy to jakieś przekazywanie proroctwa, natchnienia, im bardziej to będzie takie oparte na autorytecie Pana Boga, tym gorzej, bo będzie budować i wzbudzać w człowieku presję. I tu kolejna uwaga, my nie wiemy, kto przychodzi na tą modlitwę. Nawet jeśli znamy, bo ze wspólnoty, bo znamy z rekolekcji, to tak naprawdę bardzo często nie wiemy wszystkiego o tym człowieku, nie wiemy też o jego innych doświadczeniach. No i ostrożnie. Ostrożnie, bo można komuś zrobić bardzo wielką krzywdę, a kiedy człowiek przychodzi na modlitwę wstawienniczą, to najczęściej przychodzi z jakąś swoją kruchością, z jakąś swoją słabością, w jakimś poczuciu potrzeby. Chce spotkać Pana Boga, więc mu zależy. Więc on rzeczywiście jest w jakimś doświadczeniu kruchości i też ma różne doświadczenia swoje życiowe, ma też różne emocje. I tutaj warto po prostu znowu trochę się powściągnąć i przede wszystkim przyznać się do tego, że my próbujemy pomóc, ale nie jesteśmy bezpośrednim medium, które potrafi przekazać słowo w słowo, co Bóg chce powiedzieć i to jest nieomylne i tego trzeba słuchać i jak tego nie zrobisz, to w ogóle nie zrealizujesz woli Bożej. Tu uwaga, naprawdę, bo najważniejsze jest to, co się dzieje w sercu człowieka, a nie to, co my przekażemy na modlitwie wstawienniczej. No i ostatnia dobra maniera, myślę, że dobra rada dla charyzmatyków, to jest nie odzywaj się nieproszony. Śmieję się trochę z tego, dlatego że to myślę jest dla nas wszystkich, jako dla Kościoła dar, że dzisiaj jest tyle wspólnot, tyle osób, które się modlą, które właśnie też posługują różnymi charyzmatami. Super, że się otwieramy na Boga i chcemy z Nim żyć i chcemy tym służyć innym. Chwała Bogu. Ale sama doświadczyłam czegoś takiego, że pewna osoba miała jakieś poznanie, rozeznanie względem mnie i chcąc mi to przekazać, poprosiła mnie o rozmowę. A ponieważ to było na rekolekcjach i na rekolekcjach wiele różnych osób chciało ze mną porozmawiać, bo po prostu chcieli porozmawiać, no to się zgodziłam, nie wiedząc, że ta rozmowa będzie o mnie, o tym, że ta osoba miała właśnie słowo poznania i chciała mi coś powiedzieć.
Tak nie robimy. <laughs> Tak nie robimy. Ja jestem dorosła i sobie jakoś z tym poradziłam, ale i tak było to dla mnie bardzo trudne, dlatego że ja nie prosiłam tej osoby o radę, nie zwierzałam się ze swojego życia, nie chciałam, jakby w ogóle nie byłam w momencie, w którym chciałabym się czymkolwiek, jakąkolwiek tą rzeczą zajmować, tego typu jakimiś rzeczami, które ta osoba powiedziała. I było to dla mnie doświadczenie naruszenia granicy. Że ktoś po prostu tak z butami wchodzi w moje życie i chce mi teraz mówić, co Pan Bóg do mnie mówi. Przy tym ja mniej więcej wiem, co się u mnie duchowo, życiowo dzieje. Mam też swojego kierownika duchowego i wiem, z kim mam o tym i przyjaciół, z którymi rozmawiam o tym, co jest dla mnie ważne w relacji z Panem Bogiem. I w ogóle nie potrzebuję, żeby ktoś mi przychodził ze swoimi rozeznaniami. Ja rozumiem, że też się tego uczymy, zaczynając posługiwać. No i okej, może lepiej, że ta osoba się uczyła na mnie niż na kimś innym, ale to jest bardzo niebezpieczne i w ogóle to jest takie wchodzenie z butami w czyjeś życie. Serio, jak kogoś nie znasz, to weź się powstrzymaj. Bo znowu, jeśli to jest jeszcze taka sytuacja, że ty wychodzisz, ty mówisz, bo Pan Bóg, bo czujesz to natchnienie i tak dalej, a ten człowiek jest taki zbity z tropu, że w ogóle nie wie, dlaczego ktoś do niego przychodzi, no to znowu jest jakieś takie raz, że przekraczanie granic, a dwa, że wywieranie presji. Bo znowu, no, jeśli ktoś się liczy z Bogiem, to nie przychodzi wobec takich rzeczy obojętnych. Stara zasada taka z praktyki życia duchowego właśnie przy tych, którzy jakoś tam towarzyszą, czy właśnie towarzyszą czy osobom w życiu duchowym, jest taka, że no, nie wtrącamy się, jakby nie wywołujemy rzeczy, których nie ma. To znaczy, to człowiek przychodzi na rozmowę duchową, jeśli ma jakąś potrzebę do kogoś, kogo sobie wybiera, kogo uważa za jakąś osobę, która go wspiera, a nie kierownicy duchowi biegają za potencjalnymi klientami czy osobami, z którymi będą rozmawiać. No nie, bo to Pan Bóg jak wzbudza w człowieku, no to wzbudza właśnie w tym, w którym się to dzieje, tak? I on wtedy szuka kogoś, z kim może porozmawiać, u kogo może zasięgnąć rady. I serio, jak mamy jakieś natchnienia, żeby opowiadać innym ludziom, że mi się wydaje, że ty powinieneś to czy tamto, To jeżeli to jest Boże, to najprawdopodobniej ten człowiek też będzie miał to natchnienie i jakoś się spotkacie. Nie trzeba tego wszystkiego stymulować, bo potem możemy bardzo łatwo przejść do właśnie takiej trochę psychomanipulacji, że no właśnie, niekoniecznie będzie to autentyczne doświadczenie Pana Boga, ale ponieważ wszyscy ciągle wszystko czują, rozeznają, ciągle jakoś no, mają jakieś przekonania co do jakichś osób, to robi się z tego już takie środowisko osób, które czują, że muszą coś wszystkim powiedzieć. I jeden i drugi czuje i wobec innych i robi się już z tego trochę takie, no właśnie, pytanie, czy autentyczne działanie Pana Boga, czy taki styl życia wspólnoty, czy danej grupy, że wszyscy wszystko czują, rozeznają, widzą i mówią bez pytania. Jeśli to jest Boże, to Pan Bóg zadziała w życiu tego człowieka i na pewno on będzie szukał jakiejś pomocy, a takie wchodzenie z butami w życie kogoś może odstraszać i słusznie, jeśli wywołuje jakiś opór i agresję. Bardzo słusznie, bo to jest zdrowe, bo mamy prawo do pewnej tajemnicy naszego serca, do tego, żeby rozmawiać o życiu duchowym z osobami, z którymi chcemy o tym rozmawiać. A też prawda jest taka, że w naszych wspólnotach, na naszych rekolekcjach, na które jeździmy, bardzo często pojawiają się osoby, które, no właśnie, jedne są bardziej dominujące, inne są bardziej podległe i najczęściej te dominujące dość łatwo próbują wpłynąć na te uległe. Te uległe bardzo chętnie się dają podporządkować. No i stąd tyle różnych czasami właśnie jakichś manipulacji, zranień, uzależnień od drugiego człowieka, właśnie brak wolności, a różnego rodzaju nadużycia. Te trzy dobre rady, te trzy dobre maniery charyzmatyków gorąco wszystkim polecam. Serio mam nadzieję, że po prostu pomoże nam to zobaczyć, że nasze dobre chęci super, że są w modlitwie wstawienniczej, że nasza miłość do drugiego człowieka ekstra, że jest i do Pana Boga. Cudownie. Ale ta druga strona zawsze warto domniemywać, że jest krucha, że ma swoją historię, której my nie znamy do końca, że ma swoją tajemnicę serca, która też nie jest dla nas dostępna, tylko dla Boga, że ma swoje zranienia, swoje reakcje i warto zachować taką bezpieczną przestrzeń i tą fizyczną, i tą psychiczną, i tą duchową, żeby temu człowiekowi pozwolić na spotkanie z Bogiem, a nie dołożyć zranień, nie zmanipulować i nie doprowadzić do jakichś poważnych konsekwencji. A skoro była mowa o rekolekcjach, to ja gorąco zapraszam na rekolekcję Jezus żyje.
W najbliższe wakacje w lipcu 2024 roku. Zapraszam na Górę Świętej Anny, na turnus pierwszy i na turnus trzeci. Na obu tych turnusach będę prowadzić poziom, a oczywiście jest też wiele różnych innych poziomów i jest jeszcze turnus drugi, na który też gorąco zapraszam. Myślę, że tematyka i ilość różnych propozycji jest taka, że każdy się tam odnajdzie. Oczywiście mogą jechać też rodziny z dziećmi, dla dzieci też jest propozycja. Gorąco też zapraszam do rekolekcji ze wspólnotą Kahal. Z nimi z kolei jadę do Zembrzyc też w najbliższe wakacje, więc gdyby ktoś chciał, to na pewno Kahal z Wodzisławia chętnie przyjmie wszystkich zainteresowanych. Mam nadzieję, że uda się zobaczyć nam na rekolekcjach, a tymczasem bardzo, bardzo, bardzo proszę i polecam i gorąco zachęcam do tego, żeby te kilka dobrych rad przekazać charyzmatykom.